Color it beautifully, like a makeover. Oh, Christmas. The word that's out on the street is that the season's complete when hearts are open. Everyone out there deserves a little bit of love, tenderness and smile so sincere. Now's the time.
Hej, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. No tak, troszkę nie było odcinka, jakby nie było vlogmasów, no ale ogólnie dużo się działo, bo wiecie, teraz jest grudzień, to już jest prawie koniec semestru, więc troszkę trzeba było ponadrabiać. I jakby wiem, tak, tutaj mi się, ponieważ mam warkocza, że moje włosy nie są jakieś długie, to mi się tutaj warkocz już cały rozwalił. Ale też chciałam mieć związane włosy, więc wcześniej sobie zrobiłam po prostu warkocza i teraz się jakoś rozwalił. Ale dzisiaj będziemy robić kolejny, będziemy testować kolejne paletki. Dobra, tak przedstawię. I będą to dwie paletki od Lovely. Jedna to jest taka różowa, to jest taka dziewiątka samych różach. Tutaj nie ma akurat lusterka, więc nic się nie będzie odbijało, ale tak, tak, tak Wam też pokażę. Tutaj właśnie takie ładne kolorki. I mam też tutaj taką, no można powiedzieć, że jest to taki, no w takich pomarańczowych odcieniach, po, pomarańczowo-brązowych, może tak. I dzisiaj będziemy sobie robić właśnie dwa makijaże tymi paletkami. I więc jedno oko to będzie jedna paletka, więc no. Ale oprócz tych paletek będziemy testować pędzle. Jest, są to pędzle od Jessup. W ogóle to pudełko jest takie fajne, bo ono jest takie, ono się tak fajnie mieni. I w ogóle dzisiaj przyszły do mnie te pędzle. Jest tutaj ogólnie, no, czekajcie, postaram się wszystkie wyjąć, które tutaj do mnie przyszły. Dobra, ale jest tutaj piętnaście pędzli. <laughs> Na pewno nie uda mi się wszystkich przetestować, bo nie wszystkie są jakby przetestowane do oczu, do jakby cieni, ale będziemy właśnie testować. <laughs> Więc tutaj sobie wszystkie rozłożę i oprócz moich pędzli, które mam tutaj, będziemy testować też właśnie te pędzle od Jessup. I tak jak mówiłam w pierwszym odcinku, gdzie testowałam paletki z Makeup Obsession, to tak jak tam mówiłam, ja nie jestem specjalistką, ja sama się uczę makijażu, sama uczę się, jak y, malować oczy, jak malować, nie wiem, brwi i tak dalej. Ja się uczę po prostu wszystkiego, ale chci-, bardzo lubię oglądać takie, sama lubię oglądać takie odcinki i też mogę nagrać taki odcinek, więc czemu nie? I też mam tutaj lustereczko, dokładnie. E, więc tutaj będę się trochę w bok patrzeć, żeby Wam tutaj się nie odbijało. Mam też y, kilka wacików, mam też tutaj oczywiście więcej, ale przygotowałam sobie tak ze cztery. Oraz mam tutaj płyn, w razie czego jak coś by się po prostu nie udało, no to mam po prostu tutaj płyn, te yy, waciki, więc co? Zaczynamy. Co stwierdziłam, że sobie zrobię takiego kucyka, bo ten warkocz to już się całkowicie rozwalił. Więc co? Jeśli chodzi o brwi, to przeczesałam je tylko żelem od Eveline, bo w sumie podobają mi się aktualnie, więc stwierdziłam, że je tylko przeczeszę i, i są git. Więc co, lecimy chyba z tym okiem i najpierw zaczniemy od tej różowej paletki, która swoją drogą <laughs> bardzo mi się podoba. Ja jej już trochę tutaj używałam, trochę też swatchowałam, więc no. I będziemy używać korektora od, też w sumie od Lovely, taki w sumie przypadek, ale bardzo lubię ten korektor. Niestety już mi się kończy, więc trzeba będzie sobie dokupić. O, bo to już się bardzo mało nabiera. Więc mam nadzieję, że jeszcze chociaż na ten makijaż starczy. Chociaż troszkę. Więc no, już jest go bardzo, bardzo malutko. I weźmiemy sobie taki mój tutaj pędzelek, który zazwyczaj używam do rozprowadzania korektora. Więc jest to taki zwykły yy, pędzelek z Wet n Wild, taki biały. I jego będę jakby używała do rozprowadzenia tego korektora po całej powiece.
Color it beautifully like a makeover. Oh, Christmas. The word that's out on the street is that
Ja już rozprowadziłam, stwierdziłam, że rozprowadziłam korektor. Na spokojnie wszystko mówmy Wera. Stwierdziłam, że Was troszkę przesunę, żebyście lepiej widzieli. I teraz w sumie już przejdziemy do tutaj nakładania. Wezmę sobie wacik w razie czego, troszkę płynu, żeby w razie czego jakby wiecie, coś się nie udało na tym oku, to żeby od razu można było zmyć. I teraz weźmiemy sobie jakiś właśnie pędzelek z Jessup. Wybiorę sobie chyba tą taką kuleczkę, zaraz Wam pokażę z bliska. Wyjmę z opakowania oczywiście. I jest to Jessup dwieście trzydzieści jeden. I tak wygląda ten pędzelek. To jest taka, taka kuleczka i powiem wam, że jak się go dotyka po ręce, to jest takie mięciutkie. No ale dobra, zacznijmy tutaj od załamania mojego oka i użyję tego tutaj, tego cienia.
Ale ładnie wygląda. Powiem wam, że w kamerze wygląda trochę jaśniej niż, niż tutaj jak nakładam. Sprawdźmy. No troszkę się, jak tutaj go strzepałam, to troszkę się osypuje i trochę muszę dobrać. No dobra, lecimy. Powiem wam, że na razie wygląda to ładnie. I powiem wam, że ten pędzelek też jest tak, jak się rozprowadza po całej powiece, to jest taki milutki. Więc dobiorę sobie.
Good and try to rise above petty things that compromise our cheer.
No i wydaje mi się, że na tyle wystarczy. Tutaj sobie właśnie dałam jeszcze tak w kącik i powiem wam, że bardzo mi się podoba ten cień. Jest widać, że bardzo napigmentowany. Nawet jak trochę go wzięłam i później otrzepałam, to z pędzelka sporo zeszło, więc jeszcze sobie go trochę dobrałam. I powiem wam, że jak tutaj rozmazałam, jakby dołożyłam drugi raz, to naprawdę jest bardzo ładny. Jak na tutaj załamanie, to naprawdę mega. Teraz weźmiemy sobie jakiś drugi pędzelek do ciemniejszego cienia. I też sobie wezmę jakąś kuleczkę, tylko może taką. Bo osobiście ja bardzo lubię te pędzelki, właśnie te takie kuleczki, jakby nazywając je, bo nimi mi się bardzo dobrze rozprowadza ogólnie cienie, więc no. I wzięłam Jessup dwieście dwadzieścia jeden. O, i tak wygląda. I teraz będziemy nakładać kolejny cień. I teraz nałożymy ten, o ten tutaj, ten taki ciemny cień. I tutaj nałożymy go właśnie w kącik. No powiem wam, że wygląda na taki trochę, bo, trochę bordowy, ale trochę też taki brązowy. Bo tutaj to wygląda na taki brązowy, ale jak się go nabiera na pędzelek, to wygląda tak trochę taki bordo. Ale powiem wam, że no też się trochę osypuje. Ale nie jest źle. No dobra, lecimy, zobaczymy jak się przyjmie akurat ten cień. No powiem, że on akurat wygląda nieźle. O, zobaczcie, jak wziąłam go trochę więcej, to już jest taki... Nie no, fajny, podoba mi się. Jak też go tutaj nakładam, To powiem, że mi się podoba. Oczywiście zaraz go trochę rozblendujemy, ale powiem Wam, że ja nie widzę tutaj na dolnej powiece i tutaj gdzieś na policzkach, żeby jakikolwiek cień, no na razie nałożyłam dwa, ale żeby którykolwiek z tych dwóch cieni, żeby mi się osypał na dolną powiekę, czy gdzieś, nie wiem, na policzek i tak dalej. Weźmiemy sobie tym razem jakiś z moich pędzelków. O, o ten, to jest akurat pędzelek z Eveline. On, on był z którejś z palety. I teraz sobie rozblendujemy ten mega ciemny cień z tym troszkę jaśniejszym. Tym o tutaj na górze najjaśniejszym różowym. No powiem wam, że wygląda faktycznie tak różowo. No i też się troszkę otrzepuję, ale dobra. Lecimy tutaj.
Good and try to rise above petty things that compromise our cheer.
Nie wiem, czy to zauważyliście, ale jak zaczęłam blendować tym jasnym cieniem, tutaj troszkę właśnie ten ciemny z tym jasnym, żeby tutaj było takie ładne przejście, to nie wiem, czy zauważyliście, ale spadł trochę pigment tego ciem-, ciemnego, więc muszę wziąć ten, y, poprzedni pędzelek i trochę tutaj dodać, bo troszkę spadło. Tutaj troszkę sobie tak wyjechałam za dużo, ale to później korektorem ładnie wyrównamy.
Dobra.
I teraz weźmiemy sobie jakiś mały pędzelek, zobaczymy, czy w Jessup jest taki pędzelek, o jaki mi chodzi. O, tutaj jest pędzelek trzysta dwanaście. Zaraz Wam pokażę. Tutaj taki trzysta dwanaście od Jessup i to jest taki ładny, skośny. I właśnie go weźmiemy do korektora, ponieważ tutaj sobie tak odetniemy i nałożymy te błyszczące cienie. Zobaczymy, jak one się przypną do korektora. No niestety troszkę brakuje tego korektora, więc będzie trzeba dokupić. Fajnie nakłada się tym pędzelkiem. Nawet lepiej niż ja sobie w-, kiedyś, jak rob-, jak robiłam innymi paletami właśnie coś takiego, to jak ja sobie nakładałam korektor, żeby tak odciąć powiekę i nakładałam o, o takim pędzelkiem, on jest no prawie taki trochę skośny, y, to powiem wam, że nie nakładało nim się tak fajnie jak tym. Mniej więcej sobie odcięłam tak jak, tak jak chciałam. Powiem wam, że ten pędzelek, o ten skośny trzysta dwanaście z Jessup, to powiem wam, że jest naprawdę mega. Sobie tutaj go schowam już. No i teraz może weźmiemy jakiś z moich, y, pędzelków, które mam. O taki.
Albo nie, może jednak nie ten. O, weźmiemy sobie ten z Eveline, tylko tą kuleczkę mniejszą. I weźmiemy sobie ten najciemniejszy. Weźmiemy sobie na razie, bo nie będę nakładała na całość. Wow, patrzcie, jak wygląda. No, powiem wam, że sporo się nabrało. Ale błyski się tak nie, nie, otrzyp-, nie otrzypują. Wow. Widzicie, jak się nałożyło? No, powiem wam, że nie sądziłam, że aż tak nieźle się przyklei. Dam sobie jeszcze tutaj na dolną powiekę. No, mi się mega podoba. Dobra. No i weźmiemy sobie teraz taki mniejszy pędzelek, to już z moich. I ten do góry, jakby za nim, za nim, no ale tak do góry, od dołu do góry będziemy lecieć. Więc biorę sobie, ło, trochę za dużo mi się nabrało. Ale też mega ładnie wygląda. I tutaj, no ten też się mega ładnie przykleja, tylko powiem wam, że nie wiem, czy tylko wy to, wy to widzicie, ale nie są one identyczne, ale są bardzo podobne do, do, do siebie te dwa cienie błyszczące, które nałożyłam. Teraz lecimy z trzecim. To weźmiemy sobie, o, taki. I ten najjaśniejszy na samej górze bierzemy. Ło, mega jasny. U, trochę za dużo się nabrało. Dobra. I na tą krawędź, która tutaj jest wolna, że tak powiem. To powiem wam, że te błyszczące troszkę się na dół osypały, ale nie dużo. Powiem wam, że dałam sobie jeszcze tutaj na dół, y, troszkę rozblendowałam i teraz weźmiemy sobie znowu korektor i znowu ten pędzelek i tutaj tak ładnie odetniemy, żeby to tak <laughs> ładnie wyglądało, bo jednak troszkę mi się rozmazało. Ale no wiecie, uczę się cały czas, więc to się może zdarzyć.
Holidays is here.
Od-, odcięłam sobie tutaj trochę, dodałam sobie jeszcze, e, tymi pędzelkami trochę tych różu, żeby, wiecie, nie, nie było tak do końca bardzo odcięte. I tego ciemnego tutaj też trochę sobie dodaję. No tutaj to jest tak, jak nabierzecie za dużo, no to będzie za ciemny. Jak nabierzecie za mało, to będzie za jasny. Więc... No ale wydaje mi się, że jest git. Później i tak będziemy sobie tutaj odcinać tak jak poprzednio, ale wydaje mi się, że jest ładnie. Dobra, odkładam sobie ten pędzelek, weźmiemy sobie jakiś drugi, może któryś z moich, o, weźmiemy sobie taki. I teraz weźmiemy sobie o ten ciemny, bo tutaj będziemy w kącik brać, więc to będzie to, to, ten cień. Nie to cień, tylko ten cień. Ale no ten to jest już taki porządnie brązowy. Ale ten nie, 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 nie osypuje się tak mocno. Uuu, ale to widać, że to jest brązowy. Więc ten trzeba wyblendować na pewno z tym jasnym cieniem. No bo jak widzicie, to jest on brązowy. Ale to zaraz weźmiemy sobie. Dobra, wiecie co, już wezmę ten jeszcze pomarańczowy i tutaj go dodam, żeby nie był aż tak mega, żeby tak mega się nie odcinało, wiecie, od tego brązowego i tego drugiego. Dobra. Trochę jeszcze brązowego. I tyle chyba będzie wystarczało. Lecimy do góry. Dobra, weźmiemy sobie. Ja tu miałam taki jeden mały, o, taki pędzelek. I weźmiemy sobie trochę tego żółtego, damy tutaj na górę tak ładnie. Trochę go weźmiemy. Ładny, ładny. Tak idealnie jakby na, bo tutaj, o właśnie tak na krawędzi. Nie wiem, czy wy to, no widać trochę, ale właśnie tak tą górną, nad tym pomarańczowym i trochę tym brązowym właśnie chciałam dać ten żółty. O, teraz trochę za dużo dałam, więc wezmę sobie brązowy. Jak blenduję ten, znaczy Boże, nie ten brązowy, tylko ten pomarańczowy, to jak ja to ja dosłownie trochę biorę, bo nawet nie biorę i trochę z tego, tego, z tego pędzla. I o, dobra, ten brązowy mi się podoba, tylko później tu trzeba będzie odciąć.
I troszkę damy sobie na dolną powiekę. Nie za dużo, trochę tego też brązowego damy, tylko jakiś mniejszy pędzelek, bo tym dużym to wolę nie, bo jeszcze za dużo dam i tyle będzie. Dobra, wiecie co, ja sobie odcięłam już tą powiekę tym samym pędzelkiem i tym samym korektorem. I teraz będziemy nakładać błyski, które tutaj są. Hmm, dobra, może weźmiemy sobie teraz jakiś pędzelek stąd do właśnie błysków. No, jakiś pies szczekał, sorry. Dobra, ten sobie weźmiemy do jednego. Dobra, wybrałam sobie dwa pędzelki, bo tutaj nałożymy tylko dwa błyski. Więc jeden to jest Jessup dwieście dwadzieścia sześć. Tak wygląda. To jest no prawie taka kuleczka. A drugi to jest Jessup dwieście trzydzieści cztery. Tak. O. I jeśli chodzi o błyski, no to weźmiemy sobie o ten, co jest tutaj. Lala, ładnie wygląda. No to nakładamy. Ło, mega ładnie wygląda. Tak samo jak ten z tego, z tej, że tak powiem, różowej palety. Tak samo mega ładnie się nakłada i też mega ładnie wygląda. Nałożę sobie też trochę na dolną powiekę. No, ale powiem wam, że no, mi się mega podoba. I teraz weźmiemy sobie ten i ten jasny, o tutaj weźmiemy. No, też jest mega ładny. Taki jasny i widać jakby różnicę między tymi dwoma. Ale nie no, ładnie. W kamerze tego tak nie widać, ale one się mega ładnie świecą. I nie wiem, czemu tego tak nie widać. Dobra, ja sobie tutaj odetnę tak jak w poprzednim oku i przejdziemy do podsumowania. Odcięłam sobie już tak, może nie tak bardzo jak w poprzednim oku, ale tak. Przejdziemy chyba do podsumowania po pierwsze tych dwóch palet i pędzli z Jessup, które użyłam dzisiaj. Więc zacznijmy chyba od, od pędzli. Tutaj ogólnie leżą na dole pędzle, których niedawno używałam. Ja zaraz je trochę otrzepię i tak dalej. Ale jeśli chodzi o pędzle, to powiem Wam, że bardzo dobrze mi się z nimi pracowało, ponieważ pędzle mają tutaj, zaraz to pokażę Wam w jakimś takim jednym pędzlu, mają bardzo dużo z takich pędzli, które mają właśnie takie kuleczki i nimi się mega super nakłada cienie.
I też są bardzo mięciutkie. Jak wyjmę sobie ten przykładowy pędzel i dotknę nawet na samym palcu, to on jest tak mega mięciutki. A jak przejadę sobie tak po oku i zrobię jakiś po prostu jakieś oko, to powiem Wam, że naprawdę mega, no mega to jest takie milutkie i super się z nimi po prostu pracuje, naprawdę. Jeśli chodzi o te dwie paletki, to zaczniemy może od tej różowej. Powiem Wam tak, te różowe cienie mają mega dużą pigmentację. Tylko jak, jak trochę będziecie rozmieszać te, rozmie- tak mieszać, jakby blendować, załóżmy ciemniejszy cień z tym trochę jaśniejszym, to uważajcie na ten ciemny cień, ponieważ on może trochę stracić na takiej, jakby to nazwać, takiej, no że może być trochę jaśniejszy, więc będziecie musieli go dokładać, więc tego uważajcie. Jeśli chodzi o błyski, to one są naprawdę mega. W, apar- w, no, w aparacie tak tego nie, niezbyt widać, jak to się błyszczy, ale na żywo to one się tak mega błyszczą. To jest naprawdę mega, mega ładne, więc no bardzo polecam tą paletę. Ogólnie te palety można kupić w Rossmannie. Wydaje mi się, że w Hebe chyba też. W Naturze ich nie widziałam. W Rossmannie na pewno są. I to są takie standardowe, gdzie bardzo często je znajdziecie, więc ja bardzo polecam. Jeśli chodzi o tą pomarańczową, no to powiem Wam, że ona mi się bardzo podoba. Naprawdę, ten brązowy, ten pomarańczowy, serio, mi się mega podoba. Nawet trochę bardziej mi się to oko podoba niż to różowe. Jeśli chodzi o błyski, no to tak samo jak w poprzedniej palecie. No mega to się błyszczy i naprawdę jak nakładacie na korektor, nie wiem jak się nakłada na bazę, bo nie próbowałam, no to powiem Wam, że też to mega wygląda i bardzo polecam. Tak samo można kupić je w Rossmannie, w Hebe chyba też, ale no to akurat nie jestem pewna. I to są takie, wiecie, kolekcje standardowe, więc bardzo często wydaje mi się, że cały czas je znajdziecie. I ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał z testowania dwóch palet. No i co, zostawcie koniecznie łapkę w górę, wpadajcie tutaj na Instagramka koniecznie, bo tam często są właśnie ankiety, czy stestow- czy chcecie, żebym przetestowała, czy chcecie, żebym <laughs> przetestowała takie palety. No i co? Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję tam na dole i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Buziaczki, pa!